I Barcelona i Real mają świetne i słabe momenty w tym sezonie. Klasyk jest bardziej nieodgadniony chyba niż kiedykolwiek. Co tam się wydarzy, naprawdę trudno przewidzieć. Zadecyduje dyspozycja dnia, że użyję tego
Wytrychu, tak.
<laughs> Banału i sloganu. Nie, nie, nie dyspozycja dnia zadecyduje jakiś pomysł taktyczny jednego bądź drugiego trenera, który okaże się kluczem do osiągnięcia tutaj dobrego wyniku na pewno i Xabi Alonso wraz ze swoimi sztabowcami i Hansi Flick ze swoimi ludźmi też burzę mózgów odbywają. Oczywiście Olympiakos Pireus, zespół spoza europejskiej czołówki, strzelenie 6 goli takiej drużynie nie musi nic oznaczać, ale dla mnie to był bardzo optymistyczny mecz, jeśli chodzi o Barcelonę, z kilku powodów. Po pierwsze Fermin López. Fermin López, który strzelił hat-tricka i który pokazał, że warto dla Fermina Lópeza, właśnie dla niego, takiego zawodnika niby z cienia z drugiego szeregu, zmienić ustawienie gry Barcelony, bo Fermin López to jest dziesiątka, natomiast w tym tradycyjnym systemie Barcelony 4-3-3 dla dziesiątki nie ma miejsca. On grał jako interior, czyli jeden z półbocznych ofensywnych pomocników, jako skrzydłowy i nie czuł się dobrze na tych pozycjach. Natomiast wczoraj Barcelona zagrała klasycznym 4-2-3-1, Fermin López zagrał na dziesiątce i po prostu eksplodował. Strzelił pierwszego w karierze hat-tricka.